Siemanko, z tej strony SirMisiek, a ja witam Was w kolejnym odcinku serii Cyberpunk. Wygląda na to, że deweloperzy CDPROJECTRED wzięli sobie do serca reakcję graczy po pierwszych zapowiedziach zmian, jakie pojawią się w aktualizacji 1.2. Twórcom oberwało się za przedstawienie zaledwie kilku poprawek, które były jedynie kroplą w morzu problemów. Teraz opublikowano jedną pełną listę zmian, jakie niedługo zostaną wprowadzone do gry. Okazuje się, że czekają aż 504 poprawki. Według mnie najważniejsze zmiany w aktualizacji 1.2 to liczne poprawki błędów w zachowaniu NPC, zwiększenie odległości, w której pojawiają się funkcjonariusze policji po popełnieniu przestępstwa, poprawa wydajności oraz stabilności gry, w szczególności na konsolach poprzedniej generacji oraz słabszych PC-tach. Większa swoboda w kwestii przypisywania klawiszy, poprawki animacji w scenach rozmów. Twórcy naprawili dziesiątki mniejszych lub większych błędów, które nie pozwalały na ukończenie zadań lub przynajmniej w nich przeszkadzały. Lista wszystkich poprawek jest bardzo długa i warto osobiście przyjrzeć się poszczególnym zmianom. Część z nich odnosi się jedynie do niektórych platform, razem tworzą jednak naprawdę obszerny pakiet, który może naprawić wiele z problemów, z jakimi borykają się gracze. Niestety nadal nie zdradzono, kiedy aktualizacja zostanie udostępniona graczom, biorąc jednak pod uwagę, że CDPROJECTRED opublikował pełną listę zmian, możemy spodziewać się jej już niedługo. Natomiast jeśli kogoś ciekawi cała lista poprawek, to możecie ją teraz zobaczyć, a następnie omówimy darmowe DLC do Cyberpunka.
A teraz przyjrzymy się bliżej przeciekowi zdradzającego możliwe tytuły darmowych DLC do gry Cyberpunk. Nazwy pozwalają wysnuć pewne wnioski na temat zawartości, którą być może otrzymamy. Jeden z użytkowników forum Reddit opublikował przeciek, który zdradza możliwe DLC. Według autora wpisu tytuły dodatków były widoczne na platformie Epic Games Store. Początkowo zestawienie obejmowało 18 pozycji, ale 8 z nich zostało usuniętych, nim autor wpisu zdołał uwiecznić je na screenie. Lista wygląda następująco: Ripperdocs Expansion, Body Shops Expansion, Fashion Forward Expansion, Gangs of Night City, Body of Chrome, Raiders of the Dark Future, The Relic, Neck Deep, Night City Expansion i jeden bez tytułu, który został nienazwany. W niektórych przypadkach dość łatwo stwierdzić, co może być tematem DLC. Na przykład Ripperdocs Expansion czy Body Shops Expansion najprawdopodobniej rozwijają ofertę różnorakich sklepów dostępnych w świecie gry lub wprowadzają zupełnie nowe. Być może otrzymamy więcej możliwości w zakresie dostosowania wyglądu bohatera. Dość jednoznaczny jest również przypadek Raids of the Dark Future, nowe pojazdy, ale pozostałe są zagadkami. The Relic, Gangs of the Night City i Neck Deep mogą być kolejnymi zadaniami. Podobnie jest z Body of Chrome, choć niewykluczone też, że jest to kolejne DLC z przedmiotami kosmetycznymi, bo wielu graczy narzekało na brak możliwości dodania swojej postaci cybernetycznych wszczepów modyfikujących wygląd. Największą enigmą poza DLC bez tytułu jest chyba Night City Expansion, które może być praktycznie wszystkim. Warto odnotować, że dodatków nie widać już na karcie gry w Epic Games Store, a obrazki zostały usunięte z forum. Dlatego też traktujcie ten przeciek z przymrużeniem oka. Nie wiadomo, czy to się potwierdzi. Piszcie w komentarzach, który z tych dodatków byłby dla Was najciekawszy, w który byście chcieli pograć, czy czekacie jeszcze na tą aktualizację, czy już dawno przestaliście grać i zwiedzać Night City. Piszcie, komentujcie, nie żałujcie, dzięki też za wszystkie łapki w górę i dzięki za subskrypcję, kto jeszcze tego nie zrobił. Warto być na bieżąco, gdyż staram się tutaj dodawać nowości, które wychodzą i omawiam ciekawe tytuły, które warto zobaczyć. Pozdrawiam serdecznie.